Minął kolejny tydzień wojny na Ukrainie, zatem czas na następny materiał z podsumowania całego konfliktu, jak i wydarzeń z nim związanych. Ja jestem Grzechu czterdzieści i zapraszam do wysłuchania mojego reportażu. Przy czym zaczniemy go od gospodarki, potem przejdziemy do geopolityki, zaś na działaniach frontowych zakończymy. Zatem zaczynajmy. A jako pierwszy weźmiemy na tapet temat Unii Europejskiej. W ostatnim tygodniu przewodnicząca Zrzeszenia Ursula von der Leyen opublikowała, iż nie zamierza się wycofywać ani iść na jakiekolwiek kompromisy względem postawionych wcześniej celów klimatycznych. Co za tym idzie, kraje członkowskie będą zobligowane do eliminacji całej emisji C O dwa do atmosfery o dziewięćdziesiąt procent. Ale jednocześnie dodała, iż w emisji nie będą uwzględniane podmioty zagraniczne, do których outsourcingowana jest produkcja. Słowem, Leyen przyznała przed mediami, iż w ekologii nie chodzi o ekologię, czyli faktycznie zmniejszenie emisji C O dwa na świecie, a jedynie o masowe przeniesienie przemysłu ciężkiego z Unii Europejskiej do krajów trzeciego świata, co notabene dzieje się przez ostatnie dziesiątki lat. Pytanie, gdzie w tym wszystkim logika, gdzie interes europejski, gdyż działanie wydaje się dążyć w prostej linii do szkody starego kontynentu. Dlatego też chyba nikogo nie zdziwi fakt, iż w poniedziałek kraje członkowskie Zrzeszenia złożyły wniosek o wotum nieufności wobec całej Komisji Europejskiej, który został nazwany przez przewodniczącą zdradą. I powołam się tutaj na bezpośredni cytat, cytuję. Wniosek o wotum nieufności wobec K E jest kolejną próbą polaryzacji Europy. Część inicjatorów wniosku to apologeci Putina. Od dawna widzimy niepokojące zagrożenia ze strony partii skrajnych, które chcą polaryzować nasze społeczeństwa za pomocą dezinformacji. Nie ma żadnych dowodów na to, że proponują jakiekolwiek rozwiązania, ale jest wiele dowodów na to, że wiele z tych ugrupowań jest wspieranych przez naszych wrogów i ich marionetki w Rosji i gdzie indziej. I wystarczy spojrzeć na niektórych sygnatariuszy tej rezolucji, by zrozumieć, co mam na myśli. Koniec cytatu. Wnioski z całej sytuacji pozostawiam do Waszej dyspozycji. Kolejny temat odnosi się do płodów rolnych, bowiem jak wynika z najnowszych informacji medialnych, propozycje zrzeszenia dotyczące dopuszczalnej granicy importu produktów spożywczych z Ukrainy uległy pięciokrotnemu zwiększeniu, co ponownie budzi niepokój wśród rolników, gdyż ponownie grozi to spadkiem cen sprzedaży zbóż poniżej progu rentowności lub też wręcz niemożliwością ich sprzedaży na wolnym rynku. Szczególne poruszenie budzi tutaj kwestia cukru, którego import zgodnie z wcześniejszymi ustaleniami miał wynosić dwadzieścia tysięcy ton, zaś obecnie mowa już o stu tysiącach. Oczywiście Bruksela uważa, że nie będzie to stanowiło zagrożenia dla naszego rolnictwa, jak i niespełnianie norm unijnych co do jakości pożywienia, a także stosowanych przy jego produkcji pestycydów zakazanych prawem nie stanowi żadnego problemu. Ale to oczywiście nie wszystko. Jak wiemy, następnym tematem są nielegalne migracje na granicy polsko-niemieckiej. Jak przypomnę, dotąd Niemcy poczęły przerzucać do nas masowe ilości uchodźców, zaś rząd polski zamiatał wszystko pod dywan, utajniając sprawę i wręcz nakazywał polskiej Straży Granicznej posłuszne przyjmowanie wszystkich ludzi nieznanego pochodzenia, nie posiadających dokumentów tożsamości. Sprawa wyszła na jaw w zeszłym tygodniu, po czym premier Donald Tusk wszystkiego się wyparł, ale obiecał ustanowić na granicach nasze polskie kontrole adekwatne do tych niemieckich. Niestety, jak na złość dla premiera, w toku kontroli bardzo szybko wyszło, że faktycznie nielegalni migranci są i to w niemałej liczbie. Co jest całkiem ciekawe, bowiem kontrolę rozpoczęto dopiero siódmego lipca, czyli zaledwie wczoraj. Rzecz jasna, podobne działanie odbiło się na zachodzie echem, gdzie kanclerz Friedrich Merz oznajmił, iż to przejaw antyniemieckiej polityki uderzającej w ich rację stanu. To jest dosyć śmieszne, bo my jedynie zawracamy migrantów, którzy przychodzą właśnie od nich, z ich własnej ziemi, zaś oni robią dokładnie to samo już od roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego i to już nie było antypolskim uderzeniem w naszą rację stanu. Nie. Tutaj było wszystko w porządku. W podobnie kuriozalny sposób wypowiedział się koordynator rządu Niemiec do spraw polsko-niemieckiej współpracy międzyspołecznej i przygranicznej, Knut Abraham. Oznajmił on, cytuję: Niemieckie kontrole graniczne były koniecznym sygnałem politycznym, że polityka migracyjna w kraju uległa zmianie. Jednak rozwiązaniem nie może być teraz przepychanie migrantów tam i z powrotem pomiędzy Polską a Niemcami lub cementowanie kontroli granicznej po obu stronach. Działanie polskiego rządu to gorzka porażka dla strefy Schengen i swobody przemieszczania się. Koniec cytatu. I tutaj pozwolę sobie na własny komentarz, bowiem skala hipokryzji przebiła sufity absurdu. To Niemcy zapoczątkowali i wdrożyli politykę migracyjną Europy opartą o przyjmowanie migrantów ekonomicznych z całego świata. To Niemcy naciskały na kraje członkowskie zrzeszenia, aby przyjmować tych ludzi wbrew ich woli. To Niemcy wypluwali rasistowskie oskarżenia pod adresem każdego kraju Unii Europejskiej, który na podobne działanie nie przystawał.
A teraz to ci sami Niemcy określają, że koniecznym sposobem radzenia sobie z powstałym problemem migrantów jest twarda kontrola ich granic, ale tylko ich granic, bowiem jak podsumował Knut Abraham, niemieckie kontrole graniczne są rozwiązaniem problemu. Te polskie, analogiczne, ustanowione w lustrzanym odbiciu do tych niemieckich są natomiast złe. To już nie jest rozwiązanie problemów, ale ich piętrzenie, bo to źli Polacy niszczą strefę Schengen. To oni stają się przeciwnikami swobody poruszania się ludzi na starym kontynencie. Oni prowadzą antyniemiecką politykę. W zasadzie nie będę tego głębiej komentował, bo to się komentuje samo. Od siebie jedynie dodam dane poddające pod wątpliwość niemiecką współczesną narrację medialną, bowiem zdaniem Berlina i kanclerza Merza Niemcy teraz bronią się przed migrantami, których Polska niedbale wpuściła przez białoruską granicę. Tak piszą ich gazety, abstrahując od tego, że Unia odmówiła nam pomocy finansowej co do umocnienia granic, zaś sama Ursula von der Leyen oznajmiła, że Zrzeszenie nie przeznaczy ani jednego eurocenta na budowę muru. Muru, który kosztował nas, Polaków, jeden miliard sześćset milionów złotych. Abstrahując od tego, to w bieżącym roku Polska Służba Graniczna odnotowała cztery tysiące sześćset nielegalnych przekroczeń granicy polsko-niemieckiej, z czego dotyczyły one obywateli z Ukrainy, Afganistanu, Somalii, Syrii, Gruzji i Kolumbii, ale w tej liczbie jedynie osiemset pięćdziesiąt sześć osób miało historię podróży przez słynną granicę z Białorusią, więc no nie. A teraz przejdźmy do Ameryki. We wtorek Senat Stanów Zjednoczonych zatwierdził projekt budżetu prezydenta Donalda Trumpa obejmujący dodatkowe rekordowe zadłużenie kraju o kolejne trzy biliony dolarów. Amerykański miliarder Elon Musk oficjalnie skrytykował owo działanie. Nazwał prezydenta kłamcą, który obiecywał cięcia budżetowe, nie zaś rekordowe długi, i zapowiedział, że stworzy własną partię polityczną w kontrze do republikanów. Musk podkreślił przy tym, że może to będzie ostatnia rzecz, jaką zrobi na tej ziemi. Od siebie dodam, gdyż pisaliście do mnie, że w U S A przecież konstytucja zabrania innych partii niż republikanie i demokraci, że jest to system dwupartyjny. Dodam, iż nie jest to prawda. System dwupartyjny U S A przypomina ten znany z Polski, ale jego charakter jest zwyczajowy. Nie ma zakazu prawnego tworzenia nowych ugrupowań, co nie zmienia faktu, iż Trump zaczął się odgrażać miliarderowi, Oznajmił on, że D O J, czyli Wydział Rewizji Wydatków Budżetowych, gruntownie prześwietli spółki Muska i że on sam zastanowi się nad wydaleniem miliardera z kraju. Do tego porównał on mężczyznę do pociągu, który się wykoleił i spowodował katastrofę lądową. Od siebie dodam, że nie dziwię się, iż Musk czuje się oszukany, bowiem Trump przed wyborami obiecywał zupełnie inne rzeczy niż to, co obecnie robi. Nie zmienia to faktu, że zgodnie z nowym budżetem Ameryka przeznaczy dziesięć miliardów dolarów na kolonizację kosmosu, cztery miliardy na budowę rakiet kosmicznych, dwa przecinek sześć miliarda na budowę okołoksiężycowej stacji kosmicznej, która ma być przedsionkiem do stałej obecności człowieka na owym satelicie. A co ze słynnymi cłami, zapytacie? Ano zawieszenie pięćdziesięcioprocentowych ceł na siedemdziesiąt krajów Ziemi ma dobiec końca z datą dziewiątego lipca. Nie wiadomo co z Unią Europejską, choć według niepotwierdzonych informacji jakieś negocjacje dalej trwają. Przy czym nawet jeśli nie dojdą one do skutku, to cła nie wejdą dokładnie z dniem dziewiątego lipca, a dopiero z pierwszego sierpnia. Trump zapowiedział także kolejne dziesięcioprocentowe cła na wszystkie kraje sprzyjające antyamerykańskiemu zrzeszeniu gospodarczemu BRICS. Od siebie dodam, że gdyby świat zjednoczył się w wojnie celnej przeciwko Ameryce, to Trump by musiał odpuścić, bo jego kraj załamałby się gospodarczo, gdyby nagle przestał handlować ze wszystkimi naraz. Mimo to świat wydaje się być zbyt mocno podzielony, aby zdobyć się na jedną spójną politykę gospodarczą. A teraz czas na wątek wsparcia. Jak ujawniła agencja Reutera, powołując się na dane wywiadowcze, Korea Północna przesyła kolejną transzę zbrojeń do Federacji Rosyjskiej. Między innymi są to systemy obrony przeciwlotniczej Panzer S jeden. Mało tego, jak opublikowało C N N, powołując się na amerykański wywiad, Kim Jong-un dopina obecnie na szczeblach decyzyjnych plan wysłania na front kolejnych trzydziestu tysięcy koreańskich żołnierzy. To wszystko źle koreluje z faktem, iż ataki powietrzne na Ukrainę uległy zdecydowanemu zwiększeniu, bowiem trwa letnia ofensywa, zaś dostawy sprzętu z U S A zostały natychmiastowo zatrzymane dekretem Donalda Trumpa. I to nie nowe dostawy, ale te dotąd realizowane, które zatwierdził jeszcze wcześniej Joe Biden i które znajdowały się już na terytorium Polski. Obecnie sprzęt zawracany jest do U S A lub przekierowywany do Izraela, przy czym administracja Trumpa nie zatwierdziła także żadnych nowych pakietów obronnych dla Ukrainy i nie zwróciła się do Kongresu o przyznanie środków na takowe.
Słowem, Trump rzeczywiście wygasza tę wojnę, poniekąd jak zapowiedział. Problem w tym, że miało się to odbyć na zasadzie negocjacji przy stole, nie zaś wyrżnięcia wszystkich obrońców. Mimo to w ostatnich dniach Wołodymir Zełenski spotkał się z republikaninem, oznajmiając po spotkaniu, cytuję: to była najlepsza i maksymalnie produktywna rozmowa z prezydentem. Omówiliśmy obronę powietrzną i jestem wdzięczny za gotowość pomagania. To właśnie patrioty są kluczem obrony przed balistyką. Zełenski zaznaczył także, iż podpisano kontrakt z jednym z czołowych amerykańskich producentów zbrojeń na budowę dronów bojowych. Dzięki kontraktowi do Kijowa trafią setki tysięcy dronów rocznie. Mimo wszystko, powiedzmy sobie szczerze, amerykański przywódca sprawia wrażenie, jakby nie wierzył w rację Ukrainy w owym konflikcie i przede wszystkim w to, że może ona jakkolwiek ów konflikt zremisować, tudzież wygrać. Zaś w tym samym czasie, gdy na świecie działy się owe rzeczy, Federacja Rosyjska obwołała wielki program modernizacji wojsk pancernych. Zakłada on jeden tysiąc nowych czołgów do roku dwa tysiące dwudziestego ósmego i trzy tysiące do roku dwa tysiące trzydziestego piątego. Podobnie Polska obwołała program zwiększonej produkcji zbrojeń, tym razem ma to być samowystarczalność amunicyjna, w ramach której na terenie naszego kraju powstaną trzy dodatkowe fabryki amunicji za kwotę dwóch miliardów czterystu milionów złotych. Mimo to armia to przede wszystkim ludzie i tutaj Rosja także działa w poszerzonym zakresie. Zgodnie z oświadczeniem wiceszefa Rady Bezpieczeństwa kraju Dmitrija Miedwiediewa, Federacja Rosyjska miesięcznie ma rekrutować rzekomo czterdzieści pięć tysięcy ludzi, przy czym tylko w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku aż dwieście dziesięć tysięcy Rosjan podpisało dobrowolne kontrakty na wyjazd na front. Jakby tego było mało, Putin obwołał także największą kampanię poborową od czternastu lat, w ramach której do wojska powołanych zostanie kolejnych stu sześćdziesięciu tysięcy mężczyzn. Od siebie dodam, iż żołnierze kontraktowi motywowani są bardzo atrakcyjnymi warunkami finansowymi, gdyż zgoda na wyjazd na front obejmuje nagrodę finansową w postaci od osiemnastu do nawet stu sześćdziesięciu pięciu tysięcy złotych. Problem w tym, że rzekomo jeśli ktoś umrze na froncie, to wtedy najczęściej federacja nic już jego rodzinie nie wypłaca. Mimo to wskaźnik czterdziestu pięciu tysięcy ludzi werbowanych każdego miesiąca fatalnie koreluje z danymi publikowanymi przez Wołodymira Zełenskiego, jakoby Ukraina miała w tym samym czasie werbować średnio dwadzieścia pięć tysięcy osób miesięcznie.
Czyli około połowę mniej. Nie ma się zatem czemu dziwić, iż nowym żądaniem Kremla co do rozpoczęcia rokowań pokojowych jest zrezygnowanie z jakiegokolwiek werbunku i przyjmowania broni z zachodu przez Kijów. Żądanie absurdalne, zbieżne z bezwarunkową kapitulacją całego kraju, ale Putin wie, że może sobie na ten gest pozwolić. W końcu na rękę jest mu przeciąganie obecnej wojny. W końcu Trump już odciął Ukrainę od strumyczka zbrojeń, więc będzie coraz gorzej. A teraz front. Rozpoczęły się rokowania pokojowe na linii Hamas-Izrael, gdzie zgodnie z przekazem Arabowie zgodzili się na żądania Żydów, jedynie z drobnymi zmianami. Jeśli porozumienie wejdzie w życie, obejmowało ono będzie kolejne sześćdziesięciodniowe zawieszenie broni w zamian za zwrócenie dziesięciu zakładników i osiemnastu ciał. Izrael z kolei zobowiąże się do odblokowania pełnej pomocy humanitarnej O N Z i uwolnienia kolejnych więźniów palestyńskich. Słowem, wejdzie w życie dokładnie bliźniacze porozumienie do tego ze stycznia. Problem w tym, że wątpliwym jest, aby po upłynięciu rzeczowych sześćdziesięciu dni wojna zakończyła się na dobre, bowiem Netanyahu dalej nie zmienił swojego celu zwyciężenia Hamasu w stu procentach, ale ów Hamas ciągnie już resztkami sił. Obszary kontrolowane przez bojowników kurczą się każdego dnia. Zaś dziewięćdziesiąt pięć procent przywódców i dowódców ugrupowania zostało już zabitych. Mimo to pokój nie jest taki pewien. Inną szokującą informacją jest amerykański projekt budowy na terytorium regionu obozów dla Palestyńczyków. Oficjalnie projekt został zgłoszony przez Fundację Humanitarną G H F. To znaczy tak sądzi Biały Dom, bowiem sama fundacja się tego publicznie wyparła. Słowem, Trump forsuje program przy aprobacie Izraela. W jego ramach w strefie Gazy powstaną specjalne obozy dla uchodźców, do których lokalna ludność dobrowolnie się przeprowadzi. Koszt planu to kilka miliardów dolarów, co jest o tyle ciekawe, iż Arabowie już wygłosili sprzeciw wobec podobnej koncepcji. Słowem, coś mi się wydaje, że te dobrowolne przesiedlenia będą postępowały pod bronią. Kolejna sprawa to Iran, którego ambasador przy O N Z Amir Said Iravani zadeklarował, że jego kraj nigdy nie przestanie wzbogacać uranu, gdyż jako członkowie traktatu o nierozprzestrzenianiu broni atomowej mają do tego niezbywalne prawo. Problem w tym, że gdy polityk mówił o owych sprawach, władze Iranu postanowiły zrezygnować z umów w ramach owego traktatu, przez co usunięto kamery zamontowane w swoich obiektach nuklearnych i zabroniono dyrektorowi Międzynarodowej Agencji Atomowej odwiedzania tych obiektów. Następny jest Jemen. Jemen, który ponownie został masowo zaatakowany przez siły lotnicze Izraela.
Tak oto zbombardowano obiekty w Al-Hudajdzie, Ras Ifa i Salif, a także elektrownię w Ras Kanatib. Zdaniem Hebrajczyków obszary służyły do transferu broni z Iranu dla bojowników Huti. Natomiast ci bojownicy prawdopodobnie zaatakowali kolejny statek handlowy na terytorium Morza Czerwonego. Do ataku doszło w niedzielę i przeprowadzono go zarówno dronami bojowymi, jak i granatnikami ręcznymi, a także pomniejszymi jednostkami wodnymi, choć do ataku nikt się oficjalnie nie przyznał. Na koniec zaznaczę dosyć ciekawą informację, mianowicie Izrael, który rzekomo wygasza wojnę w strefie Gazy, zaś jego straty w ludziach były dotąd minimalne, obwołał zwiększenie skali poboru do wojska. Tak oto wezwanie otrzymało pięćdziesiąt cztery tysiące przedstawicieli społeczności ortodoksyjnych Żydów, tak zwanych Haredim, którzy dotąd w ogóle nie mieli ustanowionego obowiązku poborowego. No i teraz ustalmy, co się dzieje na froncie wojny na Ukrainie. Zasadniczo bez zmian. Było ciężko tydzień temu, jest ciężko nadal. Kijów się cofa, Moskwa naciera. Największa koncentracja walk nieprzerwanie zachodzi w okolicach Pokrowska, gdzie znajduje się sto dziesięć tysięcy Rosjan pod bronią i gdzie w weekend dokonano próby masowej ofensywy na zachód. Łącznie miało tam dojść do ponad dwustu starć bojowych, przy czym niestety niektóre z nich były skuteczne. Tak oto okupant odepchnął wojska obrońców na południe od miasta, gdzie walki wkroczyły już w zabudowę. Rosjanie weszli także do obwodu Dniepropietrowskiego, zajmując miejscowość Daczne. Jak przekazuje służba prasowa Sztabu Generalnego Ukrainy, w wyniku skutecznych działań żołnierzy wyzwolono miejscowość Andriwka. Oddziały Kijowa posunęły się także naprzód w rejonie Ołyskiwki, odpierając wroga dalej od Sum. Choć jeśli powoływać się na dane opublikowane przez Instytut Studiów nad Wojną, obwód sumski wbrew pozorom także jest zagrożony załamaniem frontowym, gdyż jak dowodzą zdjęcia satelitarne, na tym odcinku umocnienia praktycznie nie istnieją. To za sprawą masowego ostrzału z powietrza, który skutecznie uniemożliwia budowę czegokolwiek. I to w sumie tyle. Ciągle trwają także ataki na głębokie terytoria Federacji Rosyjskiej. W ostatnich dniach miejsce miał choćby atak na zakład produkcyjny Kupol w Iżewsku, oddalony o tysiąc pięćset kilometrów od frontu. W zakładzie produkowane były systemy rakietowe. Fabrykę Energia w mieście Jelec, gdzie trwa produkcja dronów bojowych i rakiet. Bazę marynarki wojennej w Noworosyjsku, gdzie uszkodzono port i jakieś jednostki morskie, czy zakłady chemiczne w Krasnozawodzku, gdzie produkuje się głowice bojowe dronów Sashid.
Słowem, coś tam się niby dzieje, ale powiedzmy sobie szczerze, podobne akcje nie przychylą szali zwycięstwa na stronę Ukrainy, jedynie delikatnie uszczuplą siły wroga. I na koniec raport strat. Od początku wojny Rosja miała stracić na Ukrainie około jeden milion dwadzieścia osiem tysięcy sześćset dziesięć żołnierzy, dziesięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć czołgów, dwadzieścia dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąt siedem pojazdów opancerzonych, trzydzieści tysięcy trzydzieści cztery systemy artyleryjskie, tysiąc czterysta trzydzieści cztery wyrzutnie rakiet, tysiąc sto dziewięćdziesiąt dwa stanowiska przeciwlotnicze, czterysta dwadzieścia jeden samolotów, trzysta czterdzieści śmigłowców, czterdzieści cztery tysiące dwieście trzydzieści dronów bojowych, trzy tysiące czterysta trzydzieści dziewięć pocisków rakietowych, dwadzieścia osiem okrętów, jeden okręt podwodny, pięćdziesiąt cztery tysiące czterysta pięćdziesiąt sześć pojazdów i cystern, a także trzy tysiące dziewięćset dwadzieścia siedem jednostek sprzętu specjalnego. Na dziś ode mnie to tyle, więcej informacji dla Was nie mam. Jeżeli uważacie, że odwalam kawał dobrej roboty, że to fajny kanał, zachęcam do wsparcia mojej działalności na YouTubie. Link do wszelkich form dotacji znajduje się w opisie, gdyż YouTube za mną nie przepada, nie czerpie ani złotówki dochodu z reklam. Inna kwestia to bierne wsparcie poprzez łapkowanie, subskrybowanie, komentowanie i wyświetlanie. Hej ludziska, cześć, do następnego.